Zajmy się tym. Zaraz przyjadą dwie kolejne dostawy. Pośpieszcie się. Nie skończyliśmy posiłku i nie skończyliście pracy. Mamy opóźnienia. W tym tygodniu rozładowaliśmy 30 ciężarówek i nikt nam za to nie zapłacił. Chcę dokończyć lunch. Z całym szacunkiem, Gilson mówił, że będziemy zarabiać za każdą dostawę. Pracowaliśmy po godzinach i nadal nie dostaliśmy pieniędzy. Naprawdę? A kto przekazał zaliczkę waszym rodzinom? Kto opłaca wasze zakwaterowanie, posiłki, transport i wydatki? Myślicie, że to nic nie kosztuje? Oczywiście, że dostaniecie pieniądze, gdy spłacicie dług. Do tego czasu pobieram go z waszej pensji. Nikt nie mówił o długu. Nie mój problem. Pierdolić Ciebie i Twój dług. Skurwycy. Spokojnie. Chyba zrozumiał.